Witajcie moi kochani, wracamy po jakiejś tam przerwie związanej z moim wypadem do Kanady i do Stanów. Tam możecie obejrzeć sobie moje vlogi. Teraz jestem w mojej kotłowni, dosypuję pelet, ale pokażę Wam, bo pytaliście mnie jak tam z garażem, więc zapraszam Was do garażu. Idziemy. A, jeszcze zapalimy światełko, żeby było. Idziemy. Pokażę Wam garaż. Jeszcze stoi. O, jeszcze stoi, więc zobaczcie, tak wygląda. Hop. Jeszcze, jak widzicie, no jeszcze kostkę muszę położyć, ale już rok stoi ponad. Zobaczcie, tak wygląda teraz w środku. Tak wygląda teraz w środku garażyk. E, jak widzicie, wytrzymał napór śniegu, metr śniegu leżał na nim i wytrzymał. Stoliczek, bałagan, jak to w zwykłym garażyku. Jak widzicie tutaj mm, powiesiłem sobie telewizorek. Mam, tu mam swoje stanowisko takie komputerowe, że tak powiem, do streamowania. A tutaj jeszcze się znalazł co? E, kompresorek stoi. Stoliczek, ja tu ogólnie będę spawał jeszcze do końca takie stoły, e, tylko już nie miałem czasu. No jak widzicie, nic się nie zawaliło, nic e, się nie dzieje. Jak to widzicie, o tutaj na, o, najdroższa rzecz jaka jest, czyli pelet. Pewnie połowa z tego mi tylko pójdzie do końca zimy. Jedyny jaki problem to mam tylko, że jak tam zamarznie przed bramą e, na krawędzi, to to mi po prostu się wleci lekko do środka. Mm, ale to sobie przerobię już na wiosnę, że tam listwę po prostu wstawię i będzie sialala. No tutaj kabelek mam wyprowadzony, bo jeszcze nie zdążyłem elektryki zrobić, a po prostu nie ma okazji, żeby zrobić. Na razie jest taka... Chcę tu zamontować te, wiecie, te, te takie światła, co są plastry miodu, więc dlatego się jeszcze wstrzymałem. Ale jak widzicie, wszystko działa i hula. Posadzka nie popękała, jak żeście mówili, że popęka, posadzka nie popękała. W garażu, garaż jest nieogrzewany, garaż jest nieogrzewany, a na, mm, w garażu jest stopni dziesięć. Stopni jest dziesięć, e, więc nie ma tragedii. E, jak jest, e, spadnie tak do, minu, do, do siedmiu, do ośmiu stopni, to włączam sobie taką dmuchawę. To jest taka nagrzewnica, moment i mam z szesnaście siedemnaście stopni, więc tyle mi wystarczy w garażu, a i tak nie jest zimno. Jak widzicie, nic się nie zawaliło, nic nie popękało, wszystko jest jak jest. Tak to wygląda. Garaż ten kosztował niecałe trzynaście koła, więc jak widzicie, stoi i ma się dobrze.
Hops. Tu jeszcze muszę, wiadomo, te bramy poprzycinać. Tu o te. I będzie sialala. No ogólnie widzicie, jeszcze tam sobie klimę chcę zamontować, żeby sobie ewentualnie dogrzewać bądź chłodzić latem. Ale miejsca jest sporo. Wszystko gra i buczy, zespół z kluczy. To jak widzicie, chciałem się z wami podzielić tym, jak wygląda po roku użytkowania. Nic tu nie gnije. E, chciałbym jeszcze, chciałbym jeszcze, chyba w przyszłym tygodniu zrobię. Odkręcę tą jedną płytę, bo muszę tu do gabli się dostać. To tą płytę odkręcę i zobaczę, czy tu się w ogóle coś, jakaś para zbiera. Bo tam żeście pisali, że tam się para będzie zbierać, więc zobaczę, e, jak wygląda pod spodem wełna mm, pod płytą. Gdzie na zewnątrz jest minus, tu jest plus. Zobaczymy, czy coś tam się skrapla. Dobra, to pokrótce tyle, taki filmik krótki. Wracamy znowu do, <laughs> że tak powiem, vlogowania, czy tam pokazywania Wam kilku robót, które będę robił. Cieszę się, że mogę do tego wrócić. Kupiłem nowy samochód sobie taki do YouTube'a. Otworzyłem nowy kanał, czuję się spełniony, więc lecimy dalej. Trzymajcie się, do następnego. Yo!